Hej, cześć, z tej strony Space Empiria, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj mamy unboxing kolejnej części, tym razem troszkę małej, do PlayStation. Chodzi mianowicie o ładowarkę DualSense, oryginalna od Sony. Cena około 110 zł. <clears throat> Zdecydowałem się, żeby ją kupić głównie dlatego, że mi zawsze ten kabel gdzieś tam ginął, więc sobie to urządzenie po prostu dołożę, żeby te kontrolery się tam po prostu ładowały. No i zobaczymy, jak to urządzenie jest zbudowane, skąd ta cena, czy to jest fajne, czy to jest niefajne. Dobra, spróbujemy to otworzyć sobie po prostu i zobaczymy właśnie, co jest w środku, jak to wygląda, co tutaj mamy za po prostu ustrojstwo. Dobra, ja spróbuję to właśnie jakoś tam wyhaczyć. Niby to otworzyłem, ale chyba tak niedokładnie. Dobra, nie chciałem zdewastować tego pojemnika całego, ale cóż, chyba się bez dewastacji nie obejdzie w moim wykonaniu. No, może trochę. Niby proste opakowanie, a widzicie, jakoś mam problemy. O, dobra, poszło. Super. <clears throat> To ostre narzędzie zabierzemy. To też te wszystkie przeszkadzajki tutaj. No i cóż, naszym oczom ukazuje się wnętrze, zawartość. Jest podzielona na dwa segmenty. Na początku zobaczymy, o tak dokładnie, tu już nic więcej w środku nie ma. Także są dwie rzeczy. Ona jest tylko ładowarka do PlayStation 5, do tego DualSense. Słuchajcie, to jest puste, a to dziwne. To jest puste. Czy tu coś powinno być? Patrzcie, puste opakowanie przyszło. Może to jest po to, że to się nie mieści. Kurczę, myślałem, że tam coś jest. Muszę zobaczyć w innych. Myślałem, że tutaj jest jakiś kabel, ale nic z tych rzeczy. To jest po prostu puste. No cóż, jak to jest puste, to to wyrzucamy. Tu jest jakaś instrukcja. Dobra, sama stacja jest dosyć ciężka z tego, co już widzę. I oczywiście utrzymana w tej fajnej kolorystyce. Ładnie wygląda. Dobra, to stację mamy. Stację mamy, ale to nie wszystko, bo w tym opakowaniu znajdziemy jeszcze zasilacz. Bardzo ładny też, zgrabniutki, czyli nie musimy się martwić już o żadne kable USB i tak dalej, żeby znaleźć miejsce w konsoli, żeby nam to ładowało. Tylko sobie po prostu to podłączamy. O, straciłem ostrość, widzę. No, chwytaj. I cóż.
Za chwilkę zrobię stop, <clears throat> spróbuję to podłączyć. Tutaj mam zaraz gniazdko. No dobra, już prawie podłączyłem. Się z początku przestraszyłem, że nie ma tego kabla zasilającego, ale nic z tych rzeczy. Kabelek zasilający też jest. I to bardzo dobrze, bo dzięki temu zyskujemy trochę metrów, bo faktycznie było mi trudno znaleźć jakiś sensowny kontakt, a tak to po prostu sobie to podłączamy gdzieś tutaj do wolnego gniazdka. Nie musimy tego gdzieś włączać, tak jak czasami to jest w wielu sprzętach moich, że jest wielki zasilacz od razu z wtyczką. No ja wolę właśnie takie rozwiązanie, więc jeszcze raz poszukam gniazdka. No dobra, gniazdko znalezione. I teraz tak, tutaj z tyłu jest wejście, to jest wszystko fajnie wykonane, tak w taki sposób dosyć ładny. Może ja w ogóle pokażę, zanim to wszystko fajnie do kamery, jak to wygląda, żeby było dobrze widać. No światło jest dosyć mocne, może to trochę odsunę. Dwa kontrolerki. Tutaj mamy ładnie schowane, wszystko w takim połyskliwym czarnym plastiku. Faktycznie wykonanie tego jest bardzo solidne i bardzo eleganckie, więc to sobie stoi. Nasz kontrolerek, z tego co widzę, wpada pewnie, zaraz zobaczymy jak. Nie wiem, czy tak, chyba tak. O, właśnie. Tak sobie wpada. Trzyma się dobrze. No jak widać lub nie widać, chyba się ładuje. No bo tak chyba tego nie włożymy. Nie, tak to nie pasuje. Chociaż może i tak, słuchajcie, to pasuje. No ciekawy jestem, czy to właśnie wchodzi tak? Nie, wydaje mi się, że to nie wchodzi tak. Tylko wchodzi zdecydowanie tak. Jest dla mnie zagadką teraz. <laughs> Muszę zobaczyć chyba na opakowaniu. Na opakowaniu jest, że przód, że jednak tak, bo tak jest opakowanie podane. Czyli wkładamy to w taki sposób jednak. No i tak, zapaliło się tutaj na chwilkę diody. No i słuchajcie, to jest wszystko. Zapraszam na kolejne części. Do zobaczenia. Cześć.